Where the bleeding hell are those eighty-eight, Sarge?
Just get us to the village in one piece, Wilson.
Smells like death, Sarge.
Smells like your old socks, Nobby.
Keep the noise down back there, will ya?
Keep your calm, lad.
They're crawling all over like blooming ants.
Wish they were ants.
I
Blimey, Nobby, who taught you to drive?
Pipe down!
Want to drive?
Be my guest.
And this must like a carny park.
Fire!
Left, left, Jerry, straight ahead! Oh, great.
Fire! Hold tight up!
Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Jak zmarnować swoje życie. Dzisiaj zajmiemy się grą jakże na czasie pod względem ostatnich wypowiedzi pana prezesa. Grą tą oczywiście jest Faces of War, a teraz oddaję głos mojemu koledze Makowi.
Więc tak prezentuje się nasze menu, nie będziemy tutaj się zagłębiać w szczegóły. Głównie widzimy, że możemy grać przez internet, na lanie oraz tutaj mamy kampanię, możemy się wcielić w Niemców, aliantów bądź Sowietów. Każda kampania oferuje nam dwie misje treningowe oraz kilka misji podstawowych i kilka misji z oddziałów specjalnych. Więc to tyle z zapowiedzi. Teraz wejdziemy do gry i za chwilę się spotkamy ponownie.
He heads towards the rebellion to establish communication lines.
No, jest! Jesteśmy w grze! Jest to nasza chyba pięćdziesiąta próba nagrania, gdyż mieliśmy problemy z dźwiękiem, ale to oczywiście tylko mój idiotyzm zadecydował o tym, że nie znalazłem ustawień dźwięku, no...
You must be extremely attentive during this free fall. Well, I obviously don't need to tell you who won the battle for Stalingrad.
To mówi samo za siebie. Dobra, wracamy do gry. Więc jak widzimy, gra jest w standardowej perspektywie R T S. Troszeczkę mamy lagi ze względu na to, że no, jak widzimy, grafika jest naprawdę ładna jak na dwa tysiące szósty rok, a efektów na ekranie jest naprawdę multum, porusza się masa żołnierzy, wszystkie odłamki, strzały i tak dalej, więc no ciężko, żebyśmy mieli całkowitą płynność. No ale wracamy do gry. Tutaj, jak widzimy, naszymi żołnierzami możemy sterować, no bardzo, możemy im wydawać bardzo szczegółowe rozkazy, możemy rzucać granatami, ustawić im strzał snajperski, strzały z bazuki, nawet możemy prowadzić ogień zaporowy, atakować wręcz, leczyć się i tak dalej. Ogólnie naszymi oddziałami kierujemy w ten sposób, że jako takie rozkazy wydajemy tylko naszemu dowódcy, a reszta oddziału stara się go osłaniać i podążać za nim. Myślę, że jest to bardzo wygodne i można tą grę naprawdę za to pochwalić i zaliczyć to do jej plusów.
Następnym plusem jest dosyć wysoka sztuczna inteligencja przeciwników. Chowają się za każdą, za każdymi przeszkodami. Oj, lag znowu. Chowają się za, każdy, za wszystkimi przeszkodami. No i naprawdę mało jest takich naprawdę głupich ruchów, które możemy obserwować nawet w jakichś nowoczesnych F P S-ach typu Call of Duty i tak dalej. Także przemieszczamy się dalej trochę. Właśnie, jeśli już mówimy o sztucznej inteligencji, to kiedy nie mamy kontroli nad naszymi postaciami, to przejmuje kontrolę oczywiście komputer. Tu możemy dostosować tak jakby ich zachowanie, kiedy nimi nie sterujemy, możemy im ustawić, czy mają się sami poruszać, czy nie, czy mają biegać, czy poruszać się powoli, czy strzelać w każdego zobaczonego przeciwnika, prowadzić ostrzał zwrotny lub w ogóle nie strzelać. No i takie inne pierdoły. Tutaj mamy więcej różnych komend typu zbadaj, połóż prze-, przedmiot i tak dalej. No, możemy naprawiać na różne pojazdy za pomocą skrzynek z narzędziami. Oczywiście nie możemy naprawić na przykład uszkodzonego silnika na polu walki za pomocą skrzynki z narzędziami. Możemy naprawiać tylko jakieś drobne uszkodzenia typu uszkodzone koła bądź gąsienice, które po prostu no, da się naprawić w warunkach polowych. Co tu jeszcze mamy? Rozkładanie min, wykrywanie min i tak dalej, i tak dalej. Raczej jest to rzadko potrzebne. Właściwie w grze jest to wykorzystane chyba z raz czy dwa. Tutaj parę komend jeszcze dla pojazdów i przeładowanie i tak dalej. O, tutaj y, widzimy jeszcze... Chwila, tylko lagi się skończą. Widzimy jeszcze ekwipunek naszego bohatera. Broń, granaty, apteczki, amunicja i takie inne. Broń jest podzielona właściwie na trzy podstawowe rodzaje według amunicji, którą wykorzystuje. Gdyż mamy taką jak tutaj amunicję do karabinu maszynowego, do R K M ów, bądź do snajperek i różnego rodzaju, zwycza-, różnego rodzaju zwyczajnych karabinów. Więc no, na przy-, jest to bardzo uproszczone, bo na przykład amunicją do M P czterdzieści y, możemy załadować sobie pepesze i to będzie normalne, gdyż no, po prostu to jest ta sama amunicja. Ale nie jest to jakiś specjalny minus, to jest po prostu duże uproszczenie. Tutaj zmierzamy teraz y, na jakiś plac.
Z tego co wiem, to zaraz e, przyjedzie nam tutaj ten wóz opancerzony, którego tutaj nie widać, bo akurat budynek nam zasłania. To może pokażemy e, jedną z ładniejszych rzeczy e, pod względem graficznym. A są właściwie nią e, wybuchy, gdyż są naprawdę bardzo, e, bardzo ładnie przedstawi-, bardzo ładnie przedstawione. Zaraz może zobaczymy, tylko ten wóz nam tutaj podjedzie. To się mu oberwie z granatu. Chwila. Nie, chyba zapodam faila. Nie trafię. Leci, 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 leci. Jest! Kuba, nie masz może jeszcze jednego granata, żeby mu przysadzić, to będzie...
Mam jeszcze trzy.
No dobrze, to przysadź jeszcze raz w ten wóz, bo coś mi tu ładuje, a zobaczymy bardzo ładny wybuch.
Dobra.
Że jak znam życie, to i tak będzie lag w tym momencie, ale mniejsza z tym.
Dobra, rzucam. I bum.
No oczywiście lag, ale mogliśmy zobaczyć naprawdę bardzo ładny wybuch. O, właśnie, oprócz tego wszystkie przedmioty, każdy element otoczenia, właściwie tak to będzie trafniej nazwane, można dowolnie zniszczyć, uszkodzić. No, to jest naprawdę bardzo duży plus. Możemy zniszczyć każdy budynek, ścianę, cokolwiek, barykadę. Myślę, że to jest naprawdę, naprawdę duży plus. Uwielbiam to w grach, dlatego jestem wielkim fanem e, najnowszego e, Battlefielda, bo no naprawdę urozmaica to rozgrywkę, kiedy na przykład siedzisz sobie w budynku, a tu nagle walą się naokoło ciebie ściany. Ale wróćmy do, e, tutaj do, nasz, do naszego face'a. Myślę, że przebijemy się i za niedługo będziemy kończyć odcinek, bo właściwie omówiliśmy tu już wszystko. No w ogóle nie powiedziałem, że akurat w tej misji znajdujemy się w Polsce, a dokładnie w Lublinie i próbujemy odbić go z rąk Niemców. Oczywiście sterujemy y, oddziałami Sowietów. Więc może tu Kuba dajesz, spróbujemy się jak najszybciej przebić. Oj, akurat lag. Często przy jakichś dialogach widzimy tutaj lagi. Nie wiem dlaczego. Teraz dosyć, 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 dosyć ostro nas przycisło. Dobra. No właściwie nie będziemy czekać. Myślę, że powiedzieliśmy wszystko, co mogliśmy o tej grze. Naprawdę serdecznie polecam ją wszystkim fanom R T S-ów. Naprawdę można się przy niej y, świetnie bawić, a jeśli naprawdę szukacie wyzwań, to można, y, można je znaleźć w trybie taktycznym. Jest to po prostu wyższy poziom trudności, w którym każdy z naszych żołnierzy jest tak samo e, silny i odporny jak e, każdy żołnierz przeciwnika, czyli padamy właściwie na dwa strzały i no, ja nie jestem fanem tego trybu, może dlatego, że nie jestem wcale dobrym graczem w to.
Nie wiem, może innym się to podoba, a ja naprawdę nie jestem tego fanem. Także tutaj będziemy kończyć chyba nasz odcinek. Także komentujcie, subskrybujcie, zapraszamy na kolejny odcinek w przyszłym tygodniu. Nara!